Kross Hexagon 3.0. Vive la vie, niech żyje życie, chciałoby się zakrzyczeć jadąc na Kross Hexagon 3.0. To rower, na którym na nowo odkryjesz na radość płynącą z podróży w nieznane. Niezależnie od tego, czy będzie to droga przez ciemny las, czy w niezbadane przez ciebie zakątki miasta. To rower posiadający spokojną geometrię, stworzoną do wielogodzinnych wypraw, i jesteśmy pewni, że docenisz każdą chwilę spędzoną za kierownicą tego roweru. Kross Hexagon 3.0 w 2023 roku to kontynuacja myśli przyświecającej nam przy projektowaniu poprzednich generacji tego roweru. To nie tylko nowy lakier położony na ramie, poprawiliśmy wiele drobnych detali, które przekładają się na przyjemność oraz komfort płynące z jazdy. Osprzęt dla każdego fana wypraw rowerowych. Kross Hexagon 3.0 to doskonały wybór dla jeśli szukasz roweru uniwersalnego. Dzięki sprawdzonemu napędowi Shimano z 21 przełożeniami zapewnia bezproblemową i tanią eksploatację. Tylna przerzutka Shimano Altus M310 zapewni Ci precyzyjną oraz szybką zmianę biegów nawet w trakcie jazdy w niesprzyjającym terenie. By hamowanie zawsze było przewidywalne, niezależnie od warunków atmosferycznych czy sytuacji na drodze, Kross Hexagon 3.0 został wyposażony w mechaniczne hamulce tarczowe. Zapewniają one dużą wyższą siłę hamowania niż klasyczne hamulce V-brake, a dzięki mechanicznym zaciskom hamulców także bezawaryjność i łatwy serwis nawet w trakcie wycieczki rowerowej. Amortyzowany widelec o skoku 80 mm wygładzi wszelkie nierówności znajdujące się na drodze, a także ułatwi pokonywanie przeszkód, które możesz staną na Twojej drodze. Kross Hexagon 3.0 został przez nas przygotowany z uwzględnieniem dwóch rozmiarów kół, 26 cali oraz 27,5 cala. Niezależnie jednak, który z nich wybierzesz, znajdziesz na nich przystosowane do lekkiego terenu opony Wanda o szerokości 2,1 cala. Technologia wykonania ramy. Rama Kross Hexagon 3.0 została wykonana z aluminium Performance Stop Aluminium Performance 6061 to wysoka sztywność i odporność na złamania, a zarazem lekkość typową dla aluminium. Ten specjalny zapewnia rowerowi sztywność oraz odporność na złamania. Jednocześnie jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejednego rowerzystę swoimi właściwościami. Rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Rama i widelec.
Wykończenie lakieru, matowy materiał ramy, aluminium widelec, cross skok widelca, 80 mm tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney T300 przerzutka tył, Shimano Altus M310 manetki, Shimano F41 korba, WHL top koronki, 42T 34T 24T/170 mm kaseta wolnobieg, Shimano MFTZ 500 zakres kasety slash wolnobiegu, 1428 T ilość przełożeń, 21 suport, FPB 902 łańcuch, BNS 50 hamulce, hamulec przód, tarczowy mechaniczny hamulec tył, tarczowy mechaniczny dźwignie hamulca, Shimano F41 tarcze hamulcowe, DISC, 160 tarcze hamulcowe tył, DISC, 160, komponenty, kierownica, aluminium 660 mm 31.8 wspornik kierownicy, aluminium 75 mm 31,8/7 siodło, cross wspornik siodła, aluminium 27,2 x 300 4, 1 1/8 chwyty, cross handy pedały, FP 804.